Gąbka konjac, zobacz, jak jej kreska ywa i dowiedz się, gdzie mo kreska na j kupi. Gąbka konjac to produkt, po który kobiety sigają coraz cz, ciej. Gąbka konjac została wykonana z pochodzącej z Azji byliny, ASB-Y do oczyszczania twarzy, bez uszkadzania naskórka, i jej masa kreska U. Przeczytaj przecinek jak kreska ywa giebki konjac, dowiedz się, czym si wyrukreska i gdzie ją kupi. Gąbka konjac oczyci twarz, gdy ukreska jemy jej podczas porannej toalety, jednak nie usunie wodoodpornego makija kreska U. Gąbka konjac to ma by wynalazek SB-C do oczyszczania twarzy, mo kreska na J stosowa zarówno rano przed na kreska eniem makija kreska U, jak i wieczorem podczas usuwania delikatnego makija kreska U. Wtedy warto jednak pamiętać, by na bo kreska Y na GBK mniejszy kreska zazwyczaj ilo produktu, którego zazwyczaj do zmywania makija kreska U kreska ywamy, mleczka, kreska elu, ebynu czy toniku, ponieważ kreska gąbka konjac zwiększa wydajność stosowanych rodków. Gąbka konjac produkowana jest z pochodzącej z Azji i rosnącej w górach byliny Amorphophallus konjac. Rolina ta ma odczyn zasadowy, i temu faktowi zawdzięcza swoje właściwości myjce, i jest bogata w wiele minerałów, witamin i składników odkreska lwczych. W jej składzie znajdziemy M. Witaminy 2 K, B1, B6, B12, C, D, E, kwas foliowy, a tak kreska E węglowodany, białko, cynk, fosfor, kreska żelazo i miedź. Zalety byliny odkryto już kreska 1500 lat temu w Japonii, gdzie była ona wykorzystywana jako lek. Dopiero później odkryto kreskę E, wietnie sprawdza się równie kreska w roli rodka do pielęgnowania skóry.
Stosowanie giebki konjac zaleca się zwłaszcza osobom z CRT Boost, TR Coffee mieszan. Warto doda, kreska E oryginalna giebka konjac nie zawiera kreska żadnych mikroorganizmów i jest czysta, pozbawiona bakterii i zanieczyszczeń. Ukreska-ywanie produktu nie uszkadza naskórka, za to masuje skór, wspomagajce odnow komórek i pobudzajce przepływ krwi. Jak ukreska-ywa giebki konjac? Oto, jak ukreska-ywa giebki konjac krok po kroku. 1. Giebka konjac powinna zawsze znajdować się w przewiewnym miejscu w łazience, nie jest wskazane przechowywanie jej w kabinie prysznicowej, ponieważ kreska przez obecny tam wilgo szybciej zacznie się rozkłada. Najlepiej powiesi GBK w łazience na sznureczku lub po prostu umieść w szafce. 2. Przed K kreska dorazowym U kreska myciem giebki zamocz j w ciepłej wodzie, mo kreska esz umieć j na przykład w kubeczku lub pod strumieniem wody z kranu. Delikatnie uciskaj j w wodzie, by nabrała od niej większego rozmiaru. 3. Teraz mokreska esz przystąpi do mycia twarzy, lub nawet całego ciała, ale wtedy lepiej zaopatrzy się w dwie osobne giebki konjac. Masuj GBK twarz za pomoc delikatnych, kolistych ruchów, dzięki czemu oczyścisz j i o dwie kreska ysz, wspomo kreska esz odnow komórek. Jak wspomniano wykreska ej, jeśli chcesz ukreska y giebki konjac do demakija kreska u, zastosuj mniejszy ilo kosmetyku ni kreska zazwyczaj. Jeśli chcesz oczyścić twarz po nocy, nie musisz korzystać z kreska adnego dodatkowego preparatu. 4. Gdy skończysz oczyszczanie twarzy, delikatnie wycinij z giebki wod i resztki u kreska l tego do demakija kreska u kosmetyku. Pamiętaj jednak, by giebki nie wykreska ma i nie wykrca, szybko jod to uszkodzi. Wystarczy, kreska e delikatnie jod wyciniesz. 5. Po ukreska lyciu powie GBK na dopczonym do niej sznureczku lub pozostaw na baskiej powierzchni do wyschnić a.
Wa kreska ne trwa bo giebki konjac. Giebka konjac mo kreskę E, według zaleceń producenta, SB kreska Y jej w bacicielce do 3 miesięcy. Bezwzględnie nale kreska Y j wymieni, gdy zacznie się kruszy i po prostu wygląda na zu kreska yt. GBK mo kreska napraw 60 Celsjusza, a nawet sterylizowa poprzez umieszczenie w garnku z gotujce si wod. Produkt jest tak kreska E biodegradowalny i po u kreska yciu mo kreska E S B kreska Y jako wypełnienie dna doniczki, zatrzymujce wod. Rodzaje giebki konjac. Wraz ze wzrostem popularności produktu, na rynku pojawia się kolejne, obok uniwersalnego, rodzaje giebki konjac. Giebka konjac z bambusowym wglem drzewnym przeznaczona do cery SK bonnej do wyprysków, tebustej. Ten rodzaj giebki polecany jest zwłaszcza nastolatkom. Giebka konjac z zielon glink. Ten rodzaj giebki sprawdzi się zarówno w przypadku cery tebustej, jak i normalnej i mieszanej. Giebka skutecznie oczyszcza pory. Giebka konjac z czerwon glink nawil kreska A i dodaje blasku cerze wra kreska liwej i suchej. Giebka konjac z ru kreska ow glink. Ten typ giebki przeznaczony jest do pielęgnacji skóry wra kreska liwej i delikatnej, która CZ to jest wystawiana na działanie promieniowania UV. Jak rozpozna oryginalny GBK konjac? Giebki konjac produkuje wielu producentów, którym mokreska na zaufa, M. Konjac Sponge Co. Sephora, Yasumi. Stosowanie giebki konjac staje się coraz częstsze równie kreska z powodu zwiększającej się popularności kosmetyków azjatyckich. Kupuj CGBK, sprawdź jednak, czy wyprodukowano j w Korei lub Japonii, co będzie wiatczy bo jej wykreska szej jako ci, czy w Chinach, wtedy jako produktu będzie ni kreska sza. Ile kosztuje giebka konjac i gdzie ją kupi? Giebka konjac dostateczny pna jest w wielu polskich sklepach internetowych. Jej cena, w zależności od rodzaju, waha się od 30 do 70 zb.